Wiktor Skała, osiem Adrian Dziedzic, dziewięć kapitan zespołu Krzysztof grał po raz setny, jeśli chodzi o spotkania ligowe.
Na, w drużynie rezerw Górnika Karnego jak codziennie.
Sawicki.
Uważajmy na siebie, dezynfekujmy się, zachowujmy
W tym momencie rozpoczął to spotkanie sędzia główny tego klubu z Winnego Grodu, ależ teraz ładnie to w środku pola rozegrała Lechia. Będzie szansa, zagranie z lewej strony, ale nie zdążył tam wbichował. Strzał. Jeden mecz w pierwszej jedenastce ekstraklasowej drużyny prowadzonej przez Jana Urbana, łącznie sto sześćdziesiąt siedem minut rozegrał Dziedzic, a teraz Kiklejsz zagrywa przed bramkę i finalizacja Dawida Toszewskiego. Górnik obejmuje prowadzenie po ładnej akcji. Za... A więc inny z członków kadry ekstraklasowego Górnika zdobywa gola ręką z za linii bocznej. Kiklejsz, dobre zgranie, Dziedzic, Juritka zdecydował się na strzał bez zastanowienia. Pił z piłką przy nodze. Frankowski, centra w kierunku Maćkowiaka, ale Paweł Sokół wykorzystał dla Korony Kielce w Ekstraklasie. Teraz Kiklejsz wprowadził Juritkę, pole karne i broni Fabisiak. To była doskonała okazja dla ten właśnie przy piłce. Dwójkowo próbuje Górnik, Szkudlarek przygotowuje się do dośrodkowania, zagrywa przed bramkę Fabisiak. Czujnie na przedarne, wyszedł w powietrze i dobrze zagrywał Surowiec. Kiklejsz, co robi Fabisiak teraz w tym miejscu? Ano, zagrywa głową wzdłuż linii bocznej. Minął Budzińskiego. Jest tam pomoc, ale Toszewski cały czas przy piłce i trafia w nogi biur Łobody. I rusza Lechia. Mikita Łoboda środkiem. Dużo miejsca z lewej strony, tam wędruje podanie. Frankowski, ale ta piłka le Babi lewą nogą będzie zagrywał w pole karne lub też strzelał na bramkę. Jakub Babi, bezpośredni strzał, ale z dobry metr. Babi przymierza się do strzału, huknął lewą nogą Sokół umiejętnie
w ekipie drugiej drużyny zabrzańskiego Górnika.
z zmienionymi składami i właśnie ruszyła Łukasza Maćkowiaka w tej akcji.
Na boisku pojawił się
Dawid Szkudlarek zamarkował dośrodkowanie, wybrał jednak Adriana Dziedzica. Dziedzic, prawa noga, uderzenie, ale prosto. Dośrodkowanie na pole karne Górnika, strzał z ostrego kąta. To wszystko było do Kiklejsz. Zagranie w pole karne. Jest tam, gdzie być powinien Łoboda, a teraz dwa zero! Adrian Dziedzic, ależ piękne uderzenie, plasowany strzał wewnętrzną częścią stopy. Na dużym spokoju finalizuje tutaj w sześćdziesiątej piątej minucie akcję Górnika.
Adrian Dziedzic. Małecki zgrał klatką piersiową do Kaczmarczyka. Dośrodkowanie, Mycan głową tuż obok kraju. Teraz dośrodkowanie przed bramkę Sokoła, strącenie głową, ale przez partnerów. Murawa e, też nie jest jakaś bezbłędna, ale teraz kapitalna okazja dla Górnika i myli się Alan Wingralek za linię obrony. Przyjmuje Pranica, to już pole karne, strzał lewą nogą. Obok Łoboda schodzi do środka, szuka strzału lewą nogą. Przodu na aferę. Oj, to może być czerwona kartka. Niepotrzebne zupełnie zachowanie Przemysława Mycana, ale to był... I to właściwie było ostatnie zdarzenie tego spotkania.